Dave Mustaine to niesamowicie ciekawy przypadek człowieka, który mimo że osiągnął przeogromny sukces ze swoim zespołem Megadeth, przez większość swojego życia wydawał się niespełniony i nieszczęśliwy. No i być może właśnie to ten gniew i niespełnienie napędzały go przez całą jego karierę i gdyby nie to, no to nie powstałyby takie perełki jak Rust in Peace, Countdown to Extinction czy inne wielkie płyty Megadeth. Choć z drugiej strony, gdyby Dave na przestrzeni całej tej swojej niesamowicie długiej kariery umiał raz po raz wrzucić na luz i zamiast porównywać się z największym metalowym zespołem na świecie, porównywałby się z setkami tysięcy innych, mniejszych od Megadeth, no to być może mielibyśmy dziś do czynienia z człowiekiem znacznie mniej zjedzonym przez ciągłą presję, stres i niedowartościowanie. Zapraszam Was dzisiaj na taki przemyśleniowy odcinek dotyczący Dave'a Mustaine'a i Megadeth. Wejdziemy sobie na moment w świat tego zespołu i w świat Dave'a Mustaine'a, który mimo że odniósł z Megadeth ogromny sukces, no z jakiegoś powodu przez większość swojego życia nie potrafił się nim zwyczajnie cieszyć. Jeśli chcecie zobaczyć u nas więcej odcinków o Megadeth, no to dajcie nam znać o tym w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie Pełną Kulturkę. Jeśli zobaczymy, że odzew jest duży, no to będziemy wypuszczać więcej materiałów o tym właśnie zespole. W 1986 roku Dave Mustaine dał światu pierwszy poważny sygnał, że zamiast zamartwiać się wyrzuceniem z Metalliki, ma zamiar udać się na pas startowy i z powodzeniem ścigać się z Jamesem Hetfieldem, Larsem Ulrichem i spółką na tej raczkującej jeszcze thrash metalowej scenie. To właśnie wtedy, w 1986 roku ukazał się bowiem album Peace Sells But Who's Buying i to właśnie wtedy Dave pokazał, że on i jego Megadeth może być równie wielki jak Metallica. Oczywiście wszystko zależało tutaj od tego, co pokaże przyszłość, bo stan na tamten moment wyglądał tak, że Metallica miała już na koncie 3 płyty studyjne, cieszące się uznaniem i w pewien sposób zakorzenione już na metalowym rynku. Megadeth natomiast po nieco ponad roku od debiutu wydawał swój drugi książek, Peace Sells właśnie. Natomiast sukces kapeli Dave'a Mustaine'a był ekspresowy, a recenzje w prasie albumu Peace Sells wyśmienite, łącznie przekładające się później na średnią 83 punktów na 100 w portalu zbierającym recenzje, czyli Metacritic. Dodatkowo po latach to właśnie Peace Sells do spółki z Master of Puppets Metallica, a także Reign in Blood Slayera jest uważane za album kluczowy i jeden z kamieni milowych na scenie thrash metalu. Jeśli przyjrzeć się dyskografiom Megadeth i Metalliki, to na każdy kluczowy album jednej z tych kapel druga z nich odpowiadała równie mocnym albo mocniejszym. Mustaine i spółka na wydany w 1986 roku Master of Puppets odpowiedzieli świetnym Peace Sells, później natomiast na przełomowy Rust in Peace wydany w 1990 roku Metallica odpowiedziała ciosem nokautującym w postaci albumu zawierającego hity takie jak Enter Sandman czy Nothing Else Matters. I oczywiście w oczach wielu metalowców czarny album Metalliki nie mógł równać się z Rust in Peace, natomiast pod kątem Popularnościowym i komercyjnym, no to nie ma tutaj właściwie żadnej dyskusji. Metallica wkroczyła wtedy tak naprawdę do świata totalnego mainstreamu, no do którego Megadeth tak naprawdę nigdy furtki nie odnalazł. I nie mówię tutaj o mainstreamie świata rocka i metalu, bo w takowym Megadeth z pewnością się znajduje. Mówię tutaj o mainstreamie ogólnym, ogólnomuzycznym, a nawet powiedziałbym takim popkulturowym. Sprzedaż ikonicznej płyty Metalliki na poziomie ponad 17 milionów egzemplarzy w samych Stanach Zjednoczonych, a grubo ponad 20 na całym świecie, jest po prostu nie do przebicia. I wydaje mi się, że właśnie to gryzło Dave'a Mustaine'a przez te wszystkie lata. Nie tyle sukces na poletku metalowym, czy pod względem czysto muzycznym, bo tutaj opinie są podzielone. Masa fanów metalu uważa po prostu, że Megadeth jest lepszym zespołem od Metalliki pod naprawdę wieloma względami. Spokoju ducha Mustaine'owi nie dawał chyba sukces komercyjny, jaki osiągnęła Metallica, stając się zespołem ikonicznym, no, grającym na całym świecie na największych stadionach. Do takiego etapu Mustaine z Megadeth nigdy nie dotarł i wiedział, że będzie o to trudno, a próbował różnymi drogami. Próbował grać thrash metalowo, później przechodząc w stronę bardziej przebojowego, heavy metalowego brzmienia, ale żadna z tych dróg nie otworzyła mu furtki do totalnego światowego mainstreamu. Na sukces czarnego albumu Metalliki Mustaine i spółka błyskawicznie odpowiedzieli w postaci albumu Countdown to Extinction, no, który jak się okazało był jeszcze większym sukcesem komercyjnym niż ikoniczny Rust in Peace. I oczywiście jeśli rozmawiamy o mainstreamie świata rocka i metalu, no to z tą płytą Megadeth zdecydowanie do tego mainstreamu trafił. Choćby z największym po dziś dzień hitem Symphony of Destruction, który może pochwalić się platyną w Stanach Zjednoczonych, czy ogromną ilością przesłuchań w serwisie Spotify, która przekracza grubo ponad 200 milionów i zbliża się do 300. Megadeth w latach 1990-1992 był na szczycie metalowego świata, ale niestety dla Dave'a Mustaine'a Metallica była jeszcze wyżej i de facto po sukcesie czarnego albumu nie musiała już się z kimkolwiek ścigać. Podczas pracy na Countdown to Extinction, a nawet już wcześniej podczas pracy nad Rust in Peace, Dave Mustaine, David Ellefson i spółka podchodzili do pracy w studio wręcz maniakalnie. Wszystko musiało być idealnie i perfekcyjnie zagrane. Mustaine mówił o tym następująco w wywiadzie dla polskiego pisma Teraz Rock w 1998 roku, odnosząc się właśnie do czasów nagrywania płyty Countdown to Extinction. W tym czasie staliśmy się strasznie krytyczni wobec samych siebie i za wszelką cenę chcieliśmy nagrać najlepszą płytę, na jaką nas stać. Po trasie Rust in Peace zrobiliśmy sobie przerwę, ale zaraz potem zabraliśmy się do roboty i grzebaliśmy się z tym szmat czasu. Dziś uważam, że mieliśmy wtedy w sobie zbyt wiele samokrytycyzmu. Ciągle na przykład sprawdzaliśmy strój gitar, aby każdy dźwięk zabrzmiał dokładnie tak, jak powinien. Gdy dziś wspominam tę sesję, myślę, że nam wtedy odwaliło. Ześwirowaliśmy. W muzyce nieperfekcja jest przecież najważniejsza.
Lata 90. były dla Megadeth prawdopodobnie najważniejszym czasem. To właśnie wtedy panowie w latach 80. uwikłani w przeróżne problemy postanowili się ogarnąć i na poważnie postawić wszystko na karierę muzyczną i po prostu tworzenie muzyki najlepszej, na jaką było ich wtedy stać. Wtedy też wytwórnia, widząc rosnące zainteresowanie zespołem, zaczęła bardziej na nich stawiać. Do gry wkroczyła MTV, która zaczęła puszczać ich klipy, a należy pamiętać, że w latach 80. i 90. MTV była kluczowym miejscem dla zespołów, które chciały odnieść duży sukces. Jeśli graliście w MTV, a szczególnie w tych pasmach, które miały największą oglądalność, no to siłą rzeczy stawałeś się sławny, znany, popularny. Megadeth też po sukcesie płyty Rust in Peace musiał pójść do przodu, musiał wykonać dość szybko jeszcze jeden znaczący krok, aby faktycznie wdrapać się na ten mityczny Olimp. Panowie z Megadeth mieli kontraktowane coraz większe trasy, no i swoje kolejne utwory musieli tworzyć w dużej mierze właśnie podczas tras koncertowych. David Ellefson, współzałożyciel i basista Megadeth, opowiadał. Utwory, które znalazły się na Countdown to Extinction, zaczęliśmy pisać jeszcze podczas trasy Clash of the Titans. Jako zespół widzieliśmy w tym wszystkim w pewnym sensie koniec jednej epoki i początek nowej, którą moim zdaniem pomogliśmy stworzyć. Podjęliśmy świadomą decyzję, żeby pisząc nasze utwory iść z nimi w nowym kierunku, żeby faktycznie zbić kapitał na mocnych stronach tej kapeli, takich jak rytm, melodia i struktura utworów. Po wydaniu takiej płyty jak Countdown to Extinction, no to większość muzyków czułaby się jak istoty półboskie, a wręcz niemal jak bogowie sceny muzycznej i całego świata. Uwielbiani przez tłumy, sprzedający miliony płyt i traktowani przez środowisko metalowe z ogromnym szacunkiem. Nie czuł się tak jednak Dave Mustaine. On czuł się przegrany, ponieważ Metallica święciła w tamtym czasie największe triumfy i odnosiła sukces, wydawać by się mogło, no, nieosiągalny dla żadnego metalowego zespołu. Słowa Mustaine'a na łamach VH1 dobitnie pokazywały, jak on sam wtedy się czuł. Sukces nic dla mnie nie znaczył, dwukrotna platyna nic nie znaczyła. Miałem dom, miałem rodzinę, miałem wszystko, ale byłem nikim, bo wciąż porównywałem Megadeth do mojego poprzedniego zespołu. Nam, zwykłym śmiertelnikom, wydaje się to niedorzeczne. Jak gość będący jedną z największych ikon metalowego świata i lider jednego z największych metalowych zespołów wszechczasów może w ogóle czuć się jak totalny przegryw? No jak widać, Mustaine tak się właśnie czuł, co sam zresztą w masie wywiadów niejednokrotnie przyznawał. Jego wypowiedzi na temat Metalliki udzielane obecnie bardzo często przewijają się w przeróżnych mediach, a my na kanale często je cytujemy, widząc, że generalnie ten temat cały czas generuje zainteresowanie. A jeśli coś generuje zainteresowanie, no to media będą o tym nagrywać i pisać. No i Mustaine często o tej Metallice nawija w mediach do dzisiaj. Natomiast, jak przyznał w niedawnym wywiadzie dla polskiego Noise Magazine, mówi o tym, bo jest o to pytany. Dave redaktorowi naczelnemu Noise'a, Łukaszowi Dunajowi, opowiadał o tym następująco. Odpowiadam, kiedy mnie pytają, ponieważ nie chcę być arogancki. Mam jednak wrażenie, że większość tych pytań służy temu, aby wyciągnąć jakiś cytat do nagłówka albo żeby móc stwierdzić, że Mustaine wciąż żałuje, że go wyrzucili z Metalliki. Nic z tych rzeczy. Tego może żałować Jason Newsted, ale nie ja. Miałem i wciąż mam wspaniałą i udaną karierę.
No i faktycznie niedawne wypowiedzi Dave'a, które niejednokrotnie cytowaliśmy na przykład w magazynach Kulturka, mogą świadczyć o tym, że w pewien sposób pogodził się z tym, jak wygląda rzeczywistość i choćby w jakimś stopniu spojrzał na sukces swój Megadeth w zdrowy sposób, tak jak widzi to niemal każda osoba trzecia. No bo sukces Megadeth jest bezapelacyjny. To legendarne logo i nazwę zna niemal każdy, nawet spoza świata metalu, a utwory takie jak Symphony of Destruction, Tornado of Souls czy A Tout le Monde to prawdziwe metalowe hymny. Dave zdaje się też obecnie być pokojowo nastawiony do swoich byłych kolegów z Metalliki, no bo mówi ostatnimi czasy o nich w naprawdę dobrych słowach. Natomiast z Dave'em też często jest tak, że później udzieli jakiejś kontrowersyjnej wypowiedzi z powodu gorszego dnia czy jakiegokolwiek innego powodu, no i w mediach już wrze. Natomiast w rozmowie z Noise Magazine Dave wypowiedział słowa, które faktycznie są w stanie upewnić nas, że zaczął on doceniać wielki sukces Megadeth. Gdybyś mnie jednak zapytał, z czego jestem najbardziej dumny, to z tego, że przetrwaliśmy i wciąż jesteśmy ważnym zespołem, którego słuchają na świecie miliony ludzi. To wielka sprawa i każdego dnia jestem za to wdzięczny Bogu. Wracając do tematu kontrowersyjnych wypowiedzi w wywiadach, pewnie często nieprzemyślanych i tego, że Dave ostatnimi czasy udziela wypowiedzi raczej wyważonych i zdaje się być bardziej w tym wszystkim, powiedziałbym, opanowany, Łukasz Dunaj zapytał go właśnie o to i otrzymał odpowiedź, w której Mustaine mówił m.in. To już nie jestem ja. Owszem, czasami mam przemyślenia, które wciąż mogą być uważane za nieprawomyślne. Nie czuję już jednak potrzeby, aby dzielić się nimi ze światem. Zostawiam je dla siebie lub dla najbliższych osób, wśród których czuję się bezpiecznie. Zdarzało się, że bywałem zbyt szczery i uwierz mi, że wiele razy płaciłem za to frycowe. Jestem facetem po przejściach, ale czuję się pogodzony ze sobą i światem. Wreszcie, ile można walczyć z wszystkim i wszystkimi wokół? To bywało męczące. Przestałem też przejmować się tym, co o mnie mówią i piszą. Kiedyś odbierałem to personalnie, rzucałem się jak dzikie zwierzę w klatce. Teraz powtarzam sobie jak mantrę. Nie możesz mnie zranić, ponieważ twoje zdanie mnie nie interesuje. I to mi pomaga. Dave Mustaine wydaje się być więc dzisiaj człowiekiem odmienionym i spełnionym, natomiast jego walka o to, żeby dorównać Metallice przez niemal całą jego karierę, na pewno pozostanie jedną z najbardziej znanych i budzących emocje w historii metalu. Mustaine przez całą swoją karierę w Megadeth próbował rzeczy różnych. Od typowo thrash metalowej napierdzielanki po znacznie lżejsze płyty, które jednak zazwyczaj z uznaniem się nie przyjmowały, a których jednak Dave Mustaine po latach zaciekle broni. No bo generalnie jest to człowiek, który swoich czynów, swoich dokonań, a także swojej dyskografii absolutnie się nie wstydzi i będzie bronił jej jak lew. Ostatnia płyta Megadeth to natomiast powrót do thrash metalowych korzeni, co poskutkowało m.in. pierwszą wygraną statuetką Grammy w 2017 roku. O wygraniu tejże prestiżowej nagrody opowiedział mi sam David Ellefson, legendarny basista i współzałożyciel Megadeth, więc jeśli jesteście jego opowieściami zainteresowani, no to zapraszam serdecznie do obejrzenia wywiadu z Davidem, wywiadu, który dostępny jest na naszym kanale.
O tym, że nastawienie Mustaine'a w stosunku do Metalliki uległo w ostatnim czasie sporemu złagodzeniu, mogą świadczyć jego niedawne wypowiedzi, chociażby ta w niedawnym wywiadzie dla Planet Rock. Co było, to było. Dziś jesteśmy przyjaciółmi i to raczej fani myślą, że mamy ze sobą na pieńku, a w rzeczywistości tak nie jest. O ile kiedyś mówiliśmy o naszych relacjach negatywnie, to teraz wolę mówić o nich pozytywnie. Oni przeszli wiele, ja też. Zostało to dobrze udokumentowane. Najcudowniejsze jest to, że dwa największe zespoły w metalu zaczęły w tym samym miejscu. Przechodziły przez burzliwe okresy, ale zdały sobie sprawę, że wszystko sprowadza się do zranionych uczuć. Dziś życzę im jak najlepiej. Jestem szczęśliwy. Jeśli chcecie zobaczyć na naszym kanale więcej odcinków o Megadeth, no to dajcie znać w komentarzu, zostawcie tutaj łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę.